Siema, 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 mordeczki, jak tam życie wam mija? Jesteśmy właśnie w nowym odcineczku. Wreszcie powracam do YouTube'a. Jak widzicie, jesteśmy w grze. Nigdy nie było na moim kanale. No ale jak widzicie, jest. Teraz jest nowa gierka taka. Na powrót kanału. Trzeba było jakąś nową gierkę znaleźć. No i jest nowa gierka. Tak, no jest, nazywa się Gas Station Simulator. No i jak widzicie, nie grałem jeszcze w nią nigdy. No więc tak naprawdę nie wiem, co tu robić, co tu się dzieje. Znaczy no, domyślam się, że jest jakaś, że trzeba mieć stację benzynową, no ale wiecie no. Ale nie znam systemu ani nic takiego. Dobra, zaczynamy. Piszcie w komentarzach coś, nie wiem, co chcecie. Co mam jeszcze, jakie inne gry nagrywać, czy coś. Czy chcecie może serię z tej gry kontynuować, czy co? Dobra, a jakby co, ja nie jadę tam. Ja nie prowadzę. Samo prowadzi. Jak widzimy, jedziemy w aucie w jakichś latach 90. może coś takiego. 70. w sumie bardziej, nie wiem. Samolot. Widać, że USA od razu widać. For sale. Czyli tutaj będzie nasza stacja. Może jak będą jeszcze jacyś widzowie, co już grają w tą grę, albo grali, to dawajcie jakieś protipy, coś, nie? Bo jak mówię, ja w to pierwszy raz gram. Dobra, jesteśmy właścicielami tej stacji. Okej. Jesteśmy w takim miejscu, w takim jakimś domku, na poddaszu jakimś. To chyba można wziąć, ale... O, mamy tutaj shotguna jakiegoś. Choose your teammate. Aha. Dobra. O ty, co to? Jakieś zadania. Dobra, widzowie. Ty, to się zapala tak i wyłącza. Ale fajne. Dobra, obecne zadania. Jest w ogóle 2 w nocy, dzień zerowy. Znajdź sposób na wejście do stacji paliw. Wskazówka, trzymając coś możesz to rzucić. RMB do kosza, dobra. Aha, ale nie mogę z tego korzystać, więc zostawię to tu.
Tam może być. Więc tak, więc to bierzemy tutaj. Tak coś czuję. Dobra, znajdź sposób na wejście do stacji paliw. Gdzieś tutaj mamy coś takiego. To pewnie... O, dobra, trzeba tak. A damy to już tam. O, o, o. O. Oj, trochę za mocno. Nie no, piękne. Jeszcze dalej sobie pójdziemy. O, tak. Jo, nie no, jestem... Dobra, nieważne. Tutaj coś na dole. A, dobra. Podążaj za linią wysokiego napięcia i znajdź sposób na włączenie prądu. Linia napięcia. Tutaj jest jakaś. Tutaj. Hide. Ha, ona jest jakaś zepsuta, więc do jakiegoś generatora pewnie musimy iść. Tak, jest tu generator. Okej, o dobra. Kliknęliśmy i... O, miasto tam widać. Okej. Ty, jakieś autko. Co jest? Tutaj jest. Aha, jakaś budka. Jakiś automat, znaczy się. Nie będziemy na razie tego. Odbierz telefon w budce na przodzie stacji. Naprzód stacji gdzieś tam. Ha, budka telefoniczna tutaj taka jest. Gdzie tu się wchodzi? Tu.
Congratulations on your purchase and investment, little nephew.
Gratulacje twojego zakupu.
It has been a while since you've heard my voice now, hasn't it?
Przeczytam to sobie i wam zrobię to.
Yes, I'm a busy person. But luck would have it that the land you've purchased once belonged to my father.
Dobra. Więc tak, zrobili, mamy tutaj już ten, no po prostu będą chyba nam przychodzić e-mail, znaczy nie e-maily, tylko kupiliśmy to od jakiegoś tam bratanka czy od kogoś. I on będzie nam dawał na razie pieniądze chyba. O, samolot. Jakiś, przeczytaj e-mail na komputerze. Poczta. Siemka. Aha, musieliśmy sprzedać mój samochód tego bohatera tej gry, żeby to kupić. Aha.
Aha, na razie nie mamy się martwić pieniędzmi, bo ten ktoś nam będzie dawał pieniądze, znaczy no. Excavator reset. Hi. Wow, co jest? Taką mamy kopareczkę małą. Ale ciekawe jakiś... Oho, brak paliwa. Aha, znajdź sposób, by zatankować Rudego. Chyba chodzi o tą koparkę. Nie wiem. Przeszukaj otoczenie, by znaleźć kanister paliwa, no ale jak tutaj mi piszecie, że tutaj jest, dobra. To jest... Halo. No dobra, mam to. O, tab. Kanister. Ha, ja idę do czegoś, ja nawet nie wiem, do czego idę. A dobra, musimy tutaj z dystrybutora wziąć. Pełny. Dobra. Okej. To mogę wziąć? Dobra, wezmę sobie. A to co to jest? Bułki, produkty, części. O, tutaj sklep normalnie będzie można. Dobra. Ha, czyli wchodzimy teraz. Jakie tu mamy kontrolsy? WSAD, żeby się poruszyć, spacebar hamować. Turbo. Jakiś turbo normalnie jest. Wskazówka, kiedy rury wydechowe zaczną rozgrzewać się do czerwoności, trzymaj RMB, by ochłodzić. Czyli tak? No dobra. Tutaj coś, jakiś piasek. Podnieść. Okej. Gdzie mam z tym iść? Tam. Ty no, zapowiada się na fajną gierkę, fajną serię można z tego zrobić, naprawdę. O. Naprawdę można z tego zrobić fajną serię. Dobra, tutaj sobie dodajemy.
Dobra, widzowie. Cała stacja paliw jest zamknięta. Okej. Otwórz stację dla klientów, kiedy będzie czas. Aha, czyli mogę zamknąć, kiedy chcę. Ale ja sobie, wiecie co, najpierw. Ja sobie najpierw tutaj jakieś, widzę, że jakieś 3 nowe e-maile są. Więc zobaczymy sobie. O, nowa fura koparka. Ma już swoje lata. Aha, czyli pewnie będziemy mogli też kupować jakieś inne koparki czy coś takiego. No tak, mówi tam tutaj kanister i ekwipunek. Aha, czyli jak się zrobi korek, to możemy zamknąć stację i po prostu i to się zajmie wszystkim. I możemy znowu to robić. Dobra. Stacja paliw jest zamknięta, dobra. Ty, ale czy mam jakieś paliwko tutaj? No nie wiem w sumie. Czyli otwieramy stację. Closed. Open, dobra. Tab, sam możesz otworzyć. Dobra. Oho, brak paliwa. Patrzcie, brak paliwa. Masz nowy e-mail. Ale no to nie. Ty, a tu ktoś wjeżdża chyba. Nie, nikt nie wjeżdża, jakoś tak zahamował. Nie wiem, dobra. Jakiś nowy e-mail. Poczta. O zamawianiu. Już garaż i magazyn. Aha, nie, mamy magazyn w ruinie. Aha, czyli po prostu musimy dostawy brać. Jak najwięcej bierzemy. I tak jak nam powiedział ten bratanek, czy tam ktoś, nie musimy się martwić o pieniądze. Ziomek tutaj przyjechał, tylko że paliwa nie ma. Czy mamy? Może już. Nie no, kup paliwo. Ty jest. A, to tam jest ta dostawa, dobra. To czekajcie, bo ja tu jeszcze coś mam. Przetestuj swoje umiejętności na automacie. Otwórz zakładkę tablicy wyników na porównaj swoje osiągnięcia. Dobra. Ale co to jest? Aha, to ten automat. Ale to co tu jest? Ło, co jest? Jedziemy sobie normalnie. Ło.
Yo. Ty, fajna giera. Tamten dostawca już prawie chyba przyjechał. Gdzie to teraz tam? Wo, wo, wo. Okej, tutaj. Co to jest za tor jakiś dziwny? Co jest? Klientowi jakiemuś to dać normalnie $500 trzeba. Ty gdzie to teraz? Tam. Dobra, musimy wyjść. Bo już tutaj przyjechał. Później się na pewno tym pobawimy. W następnych odcinkach. Ale no. Tutaj co? O co chodzi? O, dobra, teraz słychać. Czyli teraz to pompuje paliwo. Ty, ale Dodge. To jest Dodge? Chyba tak, chyba Dodge. Pewnie będziemy mogli go sobie wziąć. Zrestaurować.
Thanks.
Dobra. Czyli ty już tak, ty już sobie odjeżdżasz. Dobra. Tutaj coś mamy jeszcze. Masz nowy e-mail. A czekaj, najpierw sobie sprawdzimy e-maila. Poczta, tankowanie. Podstawowe źródło zarobku. Okej. Tankowanie to tam nie. Aha, shift.
You botched it.
Jak spartoliłem, wie, weź odjeżdżaj mi tu, nie denerwuj mnie. Nie denerwuj mnie, ziomuś. Dobra, nasz pierwszy klient sobie odjeżdża. Co jak staniemy? A, zatrzyma się. Dobra. Ty jedzie, co jest? Dobra. Kup i użyj worka na śmieci. Wskazówki. Możesz kupić narzędzia poprzez komputer. Narzędzia. Worek. Worek na śmieci zakupiony. Ty, to jest takie... Takie komunikaty są bardzo podobne jak w Fallout Shelter, to się chyba nazywało. Tak jak raz z dzieciństwa. Z taką bazę sobie robiłeś. I cię atakowały różne rzeczy. Dobra, tutaj. Znaczy po prostu musimy wyczyścić całą stację. Czułem, żeby jakieś osiągnięcie. Tutaj kolejne. Okej. A jak ja mam to wziąć?
A ja tu mogę wszystko wziąć, nawet... Nie, tego nie mogę. To mogę wziąć. O, patrzcie, bo tutaj mamy takie beleczki tutaj. Jak mam to? Weź mi stąd. Dobra, teraz to sobie wezmę. Dobra, i teraz to wygląda jak normalna... No, znaczy, nie wygląda jak normalna stacja, no ale... Przynajmniej jakoś wygląda, tak. A i tutaj musimy to wziąć. Wrzucić wszystko. Dobra, ja was tu nie będę zanudzał teraz, no. Co jest? Co to jest? Aha, ja to mogę wziąć? Nie, nie mogę. To o co im chodzi? Pozbądź się pełnych worków śmieci starych mebli. Aha. Dobra, widzowie, czy ja to muszę tutaj wyrzucić jednak. To wszystko. Co jest? Gdzie to? Aha, ja mogę byle co wyrzucić tak naprawdę. Dobra. Ale weźmiemy to. Aha, dobra, bo to się blokuje tutaj z innymi rzeczami. Tutaj. Ale pewnie ktoś nam tutaj przyjdzie to wziąć. Szkoda, że tak pojedynczo to trzeba brać wszystko. W sumie trochę logiczne, no ale... To no czekajcie, ja bym tu wziął też jakieś worki na śmieci, bo tyle ich tu mam. To no gdzie ta stacja jest normalna? No tutaj to jest. To nie wiem, gdzie poszedłem. Dobra. Ty gdzie ja jestem? Nie no, jestem gdzieś indziej ewidentnie. Dobra, ale ten ziomek tutaj potrzebuje paliwa.
Thanks.
Dobra, siema ziomek. A, tutaj to jest, dobra. Jeszcze dwie rzeczy trzeba dać tutaj. Już będę miał to zrobione. No tu sobie wszystko posprzątam poza nagrywką, jakby co. Żeby was tu nie zanudzać. Kup miotłę. Okej. Kup miotłę, wybierz ją i przytrzymaj, aby zamieść podłogę. Aha, czyli będziemy mogli podłogę zamiatać. Czekajcie, to tutaj kupię. Ty no, gdzie to jest? A tutaj. Tak to się zmieniło teraz, że...
Że normalnie nie do poznania. Narzędzia, miotła za darmo, dobra. O, właśnie o tym komunikacie mówię. Dobra, policja. Tutaj. Ty, jak normalnie House Flippers, czy coś, jakoś tak się ta gra nazywała. No i teraz to jakoś wygląda, no. Jeszcze to wszystko trzeba wyrzucić. To wszystko jeszcze trzeba wyrzucić i już będzie, nie no. Oho, pan policjant przyjechał. Pan policeman. Pogromca czekoladowych ludzi. Co? Dobra.
Nice.
Nieźle, nieźle, no. Więc chyba jakiś tutaj napiweczek, co? Napiweczka nie dasz, no dobra. Zamów wywóz śmieci za pomocą komputera. Usuń. Zbiór śmieci. Co to? Jak się przestraszyłem, jej! Co to jest za chłop, ty? Ty, co on robi, co on robi? Jak się przestraszyłem, chłopa, nie? Ty, ziomek, ziomek. Gdzie on jest? Ty, ziomek, weź mi wywalaj stąd. Co on mi tu napisał? Denis was here. Jak się ziomka przestraszyłem, naprawdę. Patrz ta, a tu taka morda, nie? Ja nie wierzę, jak się przestraszyłem. Dobra. Widzowie. Denis was here. Denis to nie będę już mówił. I am Denis, I have a big... Tak. Nieważne w sumie, widzowie. Przepraszam. Takie mam odklejki czasami. Dobra.
Thanks.
Tankujemy tutaj, dzięki cię, no mordo, wywóz śmieci. A ja myślałem, że to jest ten wywóz śmieci, a nagle przyszedł mi jakiś chłop tutaj, jakiś Denis. Nie wiem, co to jest, nie? Ty, ziomek, weź to od razu. Nie weźmie, no. Ty, od razu tutaj wezmę więcej rzeczy.
Tyle tutaj tych śmieci jest. No tak, czyli tutaj chodzi o to, że po prostu... O, ziomek, po prostu, żeby ten... Zarabiać pieniądze cały czas. Te 4 nowe e-maile, co jest? O zamiatanie, cykl życia, o tenis, o malowanie. Dobra, to nie będziemy tego wszystkiego czytać przecież, no. Wałek malarski. Co tu się dzieje? Co ja mam tu zrobić? Wałek. T, aby zamknąć. T, ale ja nic nie widzę. O, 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 ej, to jest trudne, widzowie, to jest trudne. Dobra. Nie no, może takie jakieś? Nie wiem. Nie, nie, ej, ej. Nie chcę, takie, o. Ej, co jest? Dobra, ty to wszystko sobie pomalujemy, no. O, ej, to jest trudne, widzowie. Ej, nie, no, to jest bardzo trudne. Dobra, wszystko sobie już pomalujemy, co będziemy się tutaj... Będziemy przecież czekać. No. Dobra, jedna ściana już tu będzie. Zaraz wzięta. Halo, ej. Ty, dobra, tutaj jeszcze są belki. To trzeba wywalić stąd, nie wiem. Tak nie może być. Dobra, widzowie, obsłużymy sobie jeszcze jednego klienta zaraz. Nie wiecie co? Tą ścianę skończę. Obsłużę jeszcze jednego klienta i już będziemy kończyć ten odcinek. Bo dużo rzeczy jakby poza nagrywką trzeba zrobić, nie? Tutaj to wszystko wyczyścić i w ogóle, więc zrobię sobie te rzeczy poza nagrywką i no też to jest dopiero pierwszy odcinek, nie? Żebym was nie zanudził na pierwszym i już nie, żebyście nie chcieli już tego w ogóle oglądać. Okej, tak. Aha, to co? To wszystko. Dobra, widzowie, dwa ostatnie. Dobra, nie no, widzowie, no. My tu jesteśmy malarzami profesjonalnymi, no. Ta, to też można... Nie no, tego też nie chcę, halo.
Ej, co jest? Czemu ja... Co ja maluję? Aha. No, wchodzę w to cały czas przez przypadek. Po shifta klikam. Aha, nie rzuciło się. Dobra, nasz ostatni klient na dzisiaj.
I owe you one.
Dobra. Ty, widzowie, jeszcze tutaj... Możesz spróbować otworzyć każdy bagażnik. Dobra, ale to sobie zostawimy na następny odcinek. Więc widzowie, tak, zamykamy sobie stację. Nie, nie, ziomek, nie wjeżdżasz, nie wjeżdżasz jeszcze tam. Oj, zmienia się tak. Dobra, widzowie, więc tak. Z tą piękną stacją, co zaraz będzie już normalnie piękna, naprawdę piękna. Kończymy dzisiejszy odcinek. Odcinki będą chyba tak co 2-3 dni może. Jeszcze, no zobaczymy, nie? No więc co, no siema mordeczki. Siema, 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 siema.